Witajcie, moi kochani, na moim kanale Maciej na YouTubie. Zapraszam Was na czwarty odcinek ze zdrapkami, także bardzo serdecznie Was zapraszam. Na dzisiaj mamy przygotowane dwie zdrapki. Jedna o wartości 2 funtów, druga o wartości 5 funtów. Łącznie na draping jest przeznaczone 7 funtów. Ale zanim przejdziemy do zdrapek, zanim przejdziemy do zdrapywania, chcę pozdrowić osoby, które wyraziły chęć pod ostatnim zdrapkowym odcinkiem. Będzie to Zdrapowiczka, Danuśka 123, Good Luck i Monika Pyznar. Bardzo Was, kochani, pozdrawiam. Dziękuję za miłe komentarze. Jeżeli Ty chcesz być pozdrowiony w kolejnym odcinku zdrapkowym, napisz w komentarzu. Zostaw łapkę w górę pod tym filmem. Zostaw subskrypcję, jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału. Subskrypcja najlepiej z dzwoneczkiem, tak aby otrzymywać powiadomienia w aplikacji o nowych filmach i o nowych rozdaniach. I moi drodzy, jeszcze chcę Wam tylko wspomnieć, że bardzo byłbym wdzięczny, gdybyście udostępniali moje filmy i pomogli mi w rozwoju kanału. Dobrze, przechodzimy od razu do drapania. Pierwsza zdrapeczka przed nami. Czego będziemy szukać na samym początku? W grze bonusowej mamy do odnalezienia kciuka, a w grze głównej musimy znaleźć 3 czarne siódemki, aby wygrać kwotę przypisaną. Kwoty są oczywiście po prawej stronie, lub 3 czerwone siódemki, tak aby tę kwotę podwoić. Zacznijmy może od razu od gry głównej, tym razem. Ostatnio zaczynaliśmy od gry bonusowej, tym razem zaczniemy sobie od gry głównej. No i szukamy trzech siódemeczek. W pierwszej grze, jak widzicie, niestety się to nie udało. Druga gra. Mamy piątkę, trójkę, ósemkę, także no tutaj wygranej nie ma. Pierwsza gra, druga gra, trzecia gra. Piątka, siódemka i siódemka, czyli 10 funtów do nas nie powędrowało. Dziewiątka, siódemka, siódemka, też nie. Zobaczymy, czy przyniosą nam te zdrapki chociażby odrobinę szczęścia. Tak, moi drodzy, mamy trzy siódemki, zobaczcie, zobaczcie bardzo uważnie. W tym miejscu mamy trzy siódemeczki, czarne siódemeczki, czyli po prostu wygrywamy przypisaną kwotę. Wygraną zdrapiemy sobie na sam koniec. Kolejne pole, niestety, niestety, ale jest bez wygranej.
Przedostatnia gra. Siódemka, siódemka, aj i szóstka. Tak nas tutaj trolują. No i ostatnia gra niestety całkowicie pusta, bo mamy tylko jedną siódemeczkę. Także w tym miejscu niestety, ale wygranej nie ma. I sprawdźmy sobie jeszcze bonus. Musimy znaleźć takiego kciuka w górę. Ja nie wiem dokładnie, co to jest, ale no wygląda mi to na kciuka w górę, szczerze mówiąc. Na takiego kciuka, które proszę, abyście zostawiali pod filmem. No niestety mamy jacht, który nam wygranej nie przynosi. Także bardzo, bardzo no, przykre, ale wygraną tutaj sprawdzimy sobie na sam koniec. Przechodzimy do kolejnej zdrapki. Milion. 20 razy milion. Już tłumaczę, o co chodzi w tej zdrapce. Tutaj mamy wygrywające numerki. Tutaj mamy nasze numerki. I wśród tej, tutaj w tym okienku musimy odnaleźć nasze liczby, tak aby wygrać przypisaną kwotę. Możemy również znaleźć, moi drodzy, znaczek 2x dwa razy, prawda? Czyli wygrywamy dwukrotność przypisanej kwoty. Znaczek 5x, czyli pięciokrotność wygrywanej kwoty, 10x, dziesięciokrotność wygranej kwoty i analogicznie 20x, dwudziestokrotność przypisanej kwoty. W grze bonusowej musimy znaleźć w jednej linii poziomej trzy identyczne symbole, tak aby wygrać przypisaną kwotę. Nagrody oczywiście są tutaj pokazane. Najmniej 5 funtów zwrot, a najwięcej 1 000 000 funtów. Oczywiście wszystkie zasady bardzo dokładnie rozpisane. Zobaczcie, w Anglii 16 lat trzeba mieć, aby grać, prawda? Zupełnie inaczej niż w Polsce. No i sprawdźmy sobie nasze wygrywające liczby, tak naprawdę. 24, 31, 13, 14 i 6. Nie wiem, czy to widać, czy... I w ten sposób szukamy naszych liczb. Mamy siedemnastkę. Siedemnastka za 100 funtów. Niestety do nas nie powędrują te pieniądze. Dziewiętnastka.
Za 5000. Czwóreczka. Blisko, ale niestety 5000 do nas nie trafia. Ósemeczka też nie. Dwunastka obok. Standardowo obok, czyli 10 funtów do nas nie trafia. 21. 21 też nie mamy. Tutaj mamy jeszcze dziewiąteczkę. Też niestety dziewiątka się nie pojawiła wśród naszych szukanych liczb. Trzydziestka obok. 200 funtów do nas nie powędrowało. Piętnastka obok. I cały milion funtów niestety przeszedł nam koło nosa, moi drodzy. 27 też nie. Było 50 funtów do wygrania i ostatnie kilka gier. 22 nie mamy. Kolejna liczba 7, oboczek. Mamy szóstkę. 23. Znowu obok. 28. Nie tym razem. I szesnastka. Też nie tym razem. Też nie tym razem. Dobrze, przejdźmy w takim razie do gry bonusowej. Musimy w jednej linii, w poziomej linii, czyli w rzędzie, odnaleźć trzy takie same symbole. No i mamy, słuchajcie, safe, rolkę i chyba ametyst. Szczerze mówiąc, nie jestem pewny, co to jest, ale tak chyba, tak mi się wydaje z tego, co wiem. Mamy dom, zegarek i helikopter. Tutaj było do wygrania 50 funtów, także niestety się to nie udało wygrać. Sztabki złota, podkowa, garnek i 25 funtów do nas nie powędrowało. Klucz, symbol, którego nie jestem w stanie rozpoznać. Po raz kolejny się on pojawia, słuchajcie. Tutaj również nie ma wygranej. I przejdźmy do ostatnich czterech gier. Mamy diament, klucz i skrzynię. Tutaj mamy skrzynię, monety i monety. Musimy mieć, przypominam, trzy takie same symbole. Tutaj mamy ametyst. Co tu jest? Portmonetka i garnek, także wygranej też nie mamy. I w ostatniej grze helikopter, koniczyna I statek. Także niestety całkowicie ta zdrapka nie przyniosła szczęścia. Została nam tylko ta jedna, jedyna malutka zdrapeczka na dzisiaj. No i zobaczymy zaraz, czy w tej zdrapce pojawiła się jakaś wygrana, czy coś tu się kryje, moi drodzy. Sprawdźmy, mamy w tej linii wygraną, a jest to po prostu zwrocik. Na dzisiejszym odcinku mamy po prostu zwrocik, 2 funty, bardzo ładnie. Kolejne odcinki się na pewno będą pojawiały. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Zostawiajcie łapkę, zostawiajcie subskrypcję z powiadomieniem, z dzwoneczkiem. I widzimy się w kolejnym odcinku. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia. Pa, pa.